Pokaż dobrą grę. To się może nie udać, bo no team mam. Mam noba na topie na pewno przynajmniej. Dobra, walimy tego Vlada, co? Level 2, bo mi się nie chce robić tych creepów, kurwa. Każdy dżungler powinien być Ivernem, tylko podchodzisz do kampa i się robi sam. Proste.
Po co flashujesz, kurwa?
No bo ty byś go nie zabił.
Miałem go już.
To miałeś go już. Kurwa, jak Caitlyn się może wypierdolić, o tak z cipy, no ja pierdolę, no. Człowiek walczy o kraba, to ta dziwka jebana jeszcze cię szpinguje, kurwa, no nie wierzę. Chłop się wypierdoli, oczywiście, kurwa, nie ma prajo, zjeb pierdolony. Już mnie wkurwił, no trzeba będzie poekspić z nim, kurwa.
Kiedyś spawałem światłowody dla firmy koloru pomarańczowego i byłem umówiony w jednym bloku na podłączenie, to cieć nie chciał mnie wpuścić, bo miał napisane, że przyjdzie technik od światłowodoru, a o światłowodach nic mu szef nie wspominał.
Zerknij.
No ja pierdolę.
XD pozdr.
Obleśne. Obleśne. No nie wiem, byłem pewien, że już nie ma summonerów, no kurwa, chciałem sobie go potrolować, no ja pierdolę. Ja nie wiem. Jaki jest typ osobowości taki jak ten Yasuo? Jakbyś go miał na żywo określić, to kto to jest?
Jebany.
Nie, ale tak kurwa... Takim stereotypowym gościem z klasy, to... Chłop dużo pisze, jest chujowy, cały czas ma pretensje. No w sumie Dis trochę tak robił. Zajebałem mu półtorej wave'a. Gościu, ja mu powinienem jeszcze w mordę zajebać. Ma farta, że skończyło się na półtorej wave'a. Dobra, gościu, pokazać ci sztuczkę?
No dawaj.
Pa, tu omijasz huka.
Ale zajebista sztuczka.
Tu wracasz do Blitza. I chłop ma cooldowny na kuje. Teraz robisz kurwa tako. Zabijasz go, teraz jeszcze Ksaję bierzesz ze sobą, kurwa. Ale niestety nie możesz ze sobą zabrać, bo jak leciało to atak, to został on przerwany przez to, że kurwa chuja widziałeś w bombie Gravesa.
Ja widziałem.
No ty widziałeś. Dobra, łatwa gra, tu trzeba napisać S. I tyle. <laughs> Nie wiem, ta liga to tak rozpierdolona. Dobra, wpierdala się tą Leoną. No i kozacko. No nie no, fraga podpierdolił. Podpierdolił mnie fraga. Dobra, ten mój. Kurwa! Nie gankuję więcej tego bota, pierdoli mnie to.
Cześć, jak idziesz spać i zdejmujesz okulary, to twoje sny są zblurowane? Nie będę męczył pytaniami o sławę, jak cię to wkurwia. Lubię czekoladę.
Dziękuję, Fires TV. Czy moje sny są zblurowane? Nie, bo ja oszukuję swój mózg. Ówcześnie przed spaniem 4 godziny patrzę w telefon z odległości 15 cm i widzę wyraźnie. Więc jak zamykam oczy, to on pamięta wyraźne widzenie. <laughs> No dawaj, zbejtuj, kurwa, niech w ciebie wleci. No prawidłowo, dawaj. No lecimy z kurewką, odpalaj się. Dobra, ten talon troluje.
<laughs> Co się kurwa biją, jak ja już poszłem? To debile. Poszedłem? Gdzie poszedłeś? X-Kuraks. Włącz song request chociaż. Proszę cię bardzo.
Elowina, wina, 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 wina. Eluwi ubierasz, latasz bez koszulki, przede mną się rozbierasz, nie podchodź do mnie, nie pisz na privie, bądź tego pewny, nie spotkamy się na piwie.
No kurwa!
Eluwina.
I ten hitbox z pizdy, kurwa, tej kotwicy rozpierdolonej Nautilusa, no. Nie, no ta Nidalee jest kurwa słaba. Tyle mogę powiedzieć. Recenzja postaci Nidalee jest kurwa chujowa. OP jest Nidalee? Ciekawe kurwa, że jest OP. To już patrzę na probilcy. Jak OP jest Nidalee, to wytłumacz mi, dlaczego ma na probilcach 44% win rate'a, a tym grają prosi. Bo grają takie gówna jak ja. Rzeczywiście. Na przykład Teng Fan jest gównem. Trick, Lama Bear, Peanut. Same gówna. Pomóż kurwo! Dobra, co trzeba zrobić z głową? Dobra, niestety nie wciągłem go pod turet, a szóstki nie mam. Dobra, próbujemy? Proste. Trzeba będzie. Łaty kurewko. Jeszcze mam kurwa dużo więcej do zaproponowania. Takiej szmateczce jak ty. No ja pierdola! Kurwa, ten Pyke robi jakiekolwiek obrażenia? Nie no, do pizdy jest ten heros, kurwa, no! I co? Pa, kurwa! Aj. Miał dokładnie 10 lat, kiedy trafił tam, choć nie chciał. Dzieli swój mały pokój z chłopakami z domu dziecka, patologia zdradziecka. Zawsze go prześladowała jego pozycja z góry. Pozycja przegrana, a gdzie jego mama? Wiesz, alkohol wybrała i przez ten płyn go nie pokochała. Bible kumpa, gdzie ojciec wcale nie był lepszy, pieniądze z opieki zawsze na wódę przepieprzył. O. No to przejebana sprawa w ogóle. Laska też go widzę zostawiła później. A kumple też? Gościu, jak się nie wyjebać z bitu, jak tu jest tekst typu jego pozycja w życiu, z góry pozycja przegrana. Nie no, wam to się chyba coś w dupie pojebało, kurwa. Co to jest do chuja? Co to kurwa jest?
Ja pierdolę, to są kurwa jakieś jaja, ty. No nie wiem, no mam ochotę w coś przypierdolić, to nie ukrywam, kurwa, tylko wiecie, co się stanie, kurwa, jak coś przyjebie. To już zacznie być odruchem, no. To już zacznie być odruchem, a z tymi śmieciami się nie da, kurwa. Więc albo walę, kurwa, 0 razy, albo będę napierdalał 30 razy per gra, no. No kurwa! Zerkowałem tego śmiecia jebanego, jak był dalej, kurwa, pod turetem, no i się, kurwa, wrócił z erki, no. Jeszcze mi się, kurwa, wszystko wyjebało, już mi, kurwa, nic nie działa. Monitory mi zgasły, kurwa, to mi zgasło. Zerkowałem go, kurwa, pod jebanym turetem, no i się, kurwa, wrócił. No zdążył się wrócić, dostając, kurwa, erkę pod turetem. Dobra, go FF, kurwa.
Z Ignite'a i bez flasha jest, napierdalaj go.
Spoko.
Już?
A, on ma, kurwa, erkę, tak?
Wygrałeś? Tak, ale co to zmienia?
No kurwa wszystko, bo mi podpierdala staty i się shielduje 8 razy, jebany kretynie pierdolony.
<laughs>
Jak on cię wyjebał bez erki? Mając 0-2, kurwa, jak ty masz Hexdrinkera i Merkury.
Bo erki nie miałem.
No ale to zróbcie coś. Gdzie jest, kurwa, ta Żana? Co ty robisz, pizdo, na bocie, kurwa? Co on robił w tym miejscu jako support? Niech ktoś mi to, kurwa, powie, no. Bo kurwicy dostanę przecież z tymi tłukami jebanymi. Co support robi w tym miejscu, jak my się napierdalamy? Co, kurwa, tutaj robi? Pilnuje, żeby nikt, kurwa, bramy nie sforsował? Pokaż jakąś sztukę szermierską.
Dobra, już.
Dawaj, kurwa. Wow. Wiesz, że zakładam, że mało razy się zrekalujesz w tej grze, bo będziesz się pewnie cofać do bazy, kurwa, z czarno-białym ekranem.
Pierwszy recall.
Nieprawda. To ty tak zawsze robisz. Potem mówisz tak, ale OP ten enemy team.
Jest tak.
Jest tak.
Czemu nieuczesana tak niewyraźnie mówi? No bo pierdoli jakieś głupoty i liczy, że nikt nie zrozumie. <laughs> Prosto. Nie miałeś tak nigdy? Jak babeczka ci coś pyta, w którym roku, a ty... <laughs> A ona, dobrze, dobrze. Świetna robota. Siema, Luki.
Halo.
Wiesz, że nie zgankuję tej linii przez 40 sekund, ale przynajmniej zajebie ci faremkę. Także wal te creepy.
Mój ulubiony trik na jungli.
Ej, dajwujemy go? Pa, ja się wpierdalam. Rzucam mu, kurwa, siatę przez creepa. Jesteś gotowy? Jak bardzo jesteś gotowy?
No już.
To dawaj, kurwa.
No i co, miałeś zajwować. Dobra, widzę, że ty jesteś kurwa z lesem. <laughs> No nie wiem, miałeś zajwować. Ale widzę, że ktoś tutaj jest zwykłą kureweczką. Dobra, jeszcze raz, co? Teraz jesteś gotowy?
Dobra. A.
Dobra.
Był taki zajebisty stream nieuczesany i zasiedalo normalnie i jedno i.
Tureta sobie przyjebałem.
O, ja widzę, że tutaj kurwa idealny gang dla Aperengara. Takie rzeczy. Do takich kurwa rzeczy to jestem stworzony, gościu. No co jest kurwa? Ona padła już. A.
Ale czemu nie wszedł ze mną ten zak?
Bo jest chory bardzo mocno na ten.
Kurwa.
Na Gierczycy, kurwa chyba.
<laughs> Ja
O kurwa.
Ja pierdolę.
pierdolę.
Przejebany już, nie ma odwrotu.
No, koniec chłopa.
Co? No i nie słuchałem, a coś powiedzieliście złego chyba.
Nie, nie.
Dobrze powiedziałem. Skurwysyn, ale spierdalamy.
Nie wiem, co było powiedziane nawet.
Że ma chorobę gorszą od raka.
<laughs> Ja już wiem jaką.
No.
<laughs>